Rozdział 11. A był pewien chory, Łazarz, z Betanii, z miasteczka Marii i Marty, siostry jej. A Maria była tą, która namaściła Pana maścią i otarła nogi jego włosami swymi, której brat Łazarz chorował. Posłały tedy siostry do niego, mówiąc: Panie, oto ten, którego miłujesz, jest chory. A usłyszawszy to, Jezus rzekł: Ta choroba nie jest na śmierć, ale dla chwały Bożej, aby był uwielbiony Syn Boży przez nią. A Jezus miłował Martę i siostrę jej i Łazarza. Gdy więc usłyszał, że jest chory, wtedy został przez 2 dni na miejscu, gdzie był. Potem rzecze do uczniów swoich: Idźmy znowu do ziemi judzkiej. Mówią mu uczniowie: Mistrzu, dopiero co szukali Żydzi, żeby cię ukamionować, i znowu tam idziesz? Odpowiedział Jezus: Czyliż nie 12 jest godzin dnia? Jeśli kto chodzi we dnie, nie potknie się, bo widzi światłość tego świata. Jeśli zaś kto chodzi w nocy, potknie się, bo w nim światłości nie masz. To powiedział i potem rzekł do nich: Łazarz, przyjaciel nasz, zasnął, ale idę obudzić go. Wtedy rzekli uczniowie jego: Panie, jeśli zasnął, będzie zdrów. Ale Jezus mówił o śmierci jego, lecz oni mniemali, iż o zaśnięciu snem mówi. Wtedy więc rzekł im Jezus wyraźnie: Łazarz umarł i cieszę się za was, żem tam nie był, abyście wy uwierzyli, ale pójdźmy do niego. Rzekł więc Tomasz, zwany Bliźniakiem, do współuczestników: Pójdźmy i my, abyśmy z nim poumierali. Przyszedłszy tedy Jezus znalazł go już 4 dni w grobie leżącego, a była Betania blisko Jerozolimy, jakby na 15 staj. A przyszło wielu Żydów do Marty i Marii, aby je pocieszać po bracie ich. Marta tedy, gdy usłyszała, że Jezus idzie, pobiegła na spotkanie Jego, ale Maria w domu siedziała. Rzekła tedy Marta do Jezusa: Panie, gdybyś był tu, nie byłby umarł brat mój. Ale wiem, że i teraz, o cokolwiek prosiłbyś Boga, da ci to Bóg. Rzecze Jezus: Zmartwychwstanie brat twój. Rzecze mu Marta: Wiem, że zmartwychwstanie przy zmartwychwstaniu w dzień ostateczny. Rzekł Jezus: Jam jest zmartwychwstanie i żywot. Kto wierzy we mnie, choćby też umarł, żyć będzie. I wszelki, który żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Czy wierzysz temu?
Rzecze mu: Tak, Panie, jam uwierzyła, żeś Ty jest Chrystus, Syn Boży, który miał przyjść na świat. I to rzekłszy, poszła i potajemnie zawołała Marię, siostrę swoją, mówiąc: Nauczyciel jest tu i woła cię. Ona skoro usłyszała, wstała wnet i szła do niego. A Jezus jeszcze nie przyszedł do miasteczka, ale był na tym miejscu, gdzie go spotkała Maria. Żydzi tedy, którzy z nią byli w domu i pocieszali ją, ujrzawszy, że Maria prędko wstała i wyszła, poszli za nią, mówiąc, że idzie do grobu, aby płakać tam. Ale Maria, gdy przyszła tam, gdzie był Jezus, ujrzawszy go, przypadła do nóg jego i rzekła mu: Panie, gdybyś był tu, nie byłby umarł brat mój. Jezus tedy, gdy ją ujrzał płaczącą i Żydów, którzy z nią przyszli płaczących, rozrzewnił się w duchu i zasmucił się i rzekł: Gdzieście go położyli? Mówią mu: Panie, pójdź i obacz. I zapłakał Jezus. Rzekli tedy Żydzi: Patrz, jak go miłował. A niektórzy z nich mówili: Nie mógłże ten, który otworzył oczy ślepemu, uczynić, żeby i ten nie umarł? Ale Jezus znowu, rozrzewniwszy się w sobie, przyszedł do grobu, a była to pieczara i kamień był położony na niej. Rzecze Jezus: Odejmijcie kamień. Rzekła mu Marta, siostra umarłego: Panie, już cuchnie, bo już czwarty dzień w grobie. Rzecze jej Jezus: Czyliżem ci nie powiedział, że jeśli uwierzysz, oglądać będziesz chwałę Bożą? Odjęli tedy kamień, gdzie był umarły położony, a Jezus, wzniósłszy oczy swe w górę, rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, żeś mnie wysłuchał. A jam wiedział, że mię zawsze wysłuchujesz, alem to rzekł dla ludu wokoło stojącego, aby uwierzyli, żeś Ty mię posłał. I to rzekłszy, zawołał głosem wielkim: Łazarzu, wyjdź tu! I wyszedł umarły, mając związane nogi i ręce chustami, i twarz jego była chustką obwiązana. Rzecze im Jezus: Rozwiążcie go i niechaj odejdzie. Wielu tedy z Żydów, którzy byli przyszli do Marii i widzieli to, co uczynił Jezus, uwierzyło weń. A niektórzy z nich odeszli do faryzeuszów i powiedzieli im, co uczynił Jezus. Zebrali tedy radę przedniejsi kapłani i faryzeusze i mówili: Cóż uczynimy? Albowiem człowiek ten wiele cudów czyni. Jeśli zostawimy go tak, wszyscy uwierzą weń i przyjdą Rzymianie i zabiorą im miejsce i naród nasz.
A jeden z nich, Kajfasz, który był najwyższym kapłanem roku tego, rzekł im: wy nic nie wiecie i nie myślicie, że lepiej jest dla nas, żeby jeden człowiek umarł za lud, a nie wszystek ten naród zginął? A tego nie mówił sam od siebie, ale będąc najwyższym kapłanem roku onego, prorokował, że Jezus miał umrzeć za naród. I nie tylko za naród, ale żeby też rozproszone dzieci Boże w jedno zgromadzić. Od onego tedy dnia naradzali się, aby go zabić. Jezus wtedy już nie chodził jawnie między Żydami, ale odszedł stamtąd do krainy, która jest blisko puszczy, do miasta, które zowią Efraim, i tam mieszkał z uczniami swoimi. A była blisko Pascha żydowska i wielu ich szło z kraju do Jerozolimy przed Paschą, aby się oczyścić, i szukali Jezusa, i mówili jedni do drugich w świątyni stojąc: co się wam zdaje, pewno nie przyjdzie na święto. A przedniejsi kapłani i faryzeusze wydali rozkaz, jeśli się kto dowie, gdzie jest, żeby oznajmił, by go pojmać.